Cześć, witajcie, z tej strony Zdzichu. Dzisiaj witam Was w kolejnym odcinku z numizmatyki. Dzisiaj przyjrzymy się dosyć ciekawemu numizmatu. Choć nie wiem, czy to jest aż taki bardzo numizmat, nawet nie nazwałbym go numizmatem. Jest to taka, można powiedzieć, bardziej ciekawostka. Weźmiemy na tapetę banknot, który już od dobrych dwóch lat jest w, w trzech lat w obiegu naszego, w naszym państwie. No i powiem Wam, dużo musiałem się nastarać, żeby go dostać. Proszę, o to mi chodzi. pięćset złotych. Jest to banknot, który został wypuszczony przez Narodowy Bank Polski chyba dziesiątego stycznia roku dwa tysiące siedemnastego i jest to, jak wiemy, największy nominał znajdujący się w obiegu w naszym państwie. No i tak to się prezentuje. Banknot, no wiecie, porządna suma pieniędzy, pięćset złotych. Jest to stan, myślę, że nawet i pierwszy. Nie ma on tutaj żadnych istotnych wad, ale raczej długo on u mnie nie będzie, bo jest to dosyć duża, istotna suma gotówki. Wolałbym ją zamienić na jakiś banknocik, który sobie do kolekcji wsadzę. Dobrze. Banknot prezentuje Jana trzeciego Sobieskiego. Jak wiemy, bardzo słynny, można powiedzieć ostatni z tych wielkich królów w naszej historii. Jan trzeci Sobieski panował od roku tysiąc dziewięćset, <laughs> tysiąc sześćset siedemdziesiątego szóstego bodajże, aż do tysiąc sześćset dziewięćdziesiątego szóstego, czyli jego władza około, sięgła około dwudziestu lat. Yy, czy tam może pomyliłem się, nie jestem pewien. Chciał on otworzyć dynastię, chciał zrobić z Polski nie monarchię elekcyjną, tylko dynastię, monarchię dynastyczną, ponieważ planował, że jego syn Jakub obejmie po nim, po nim tron. Zawdzięczamy mu ogromne zasługi, można powiedzieć, poprzez obronę naszego państwa, a może nawet zasunięcie na cały świat przez wygraną Wiktorię Wiedeńską. Ale wiecie, wiemy dobrze, że jeśli nie powstrzymalibyśmy Turków pod Wiedniem, to mogłaby się wydarzyć bitwa już na terenie naszego państwa. Za jego czasów Polska przeżywała ogromny kryzys. Yy, utraciliśmy całą Ukrainę przez dwadzieścia lat. Dopiero chyba pod koniec jego rządów Ukraina znowu do nas powróciła na, ż-, poprzez pokój hadziacki chyba, ale nie jestem pewien, długo nie byłem w temacie, ale dobrze. Król na pewno bardzo istotny i dużo zrobił dla historii naszego kraju. Myślę, że zasługuje on na ujęcie jego wizerunku na pięćset złotowym banknocie. Banknot, jak widzicie, w kolorystykach takich niebieskich, żółtych, fioletowych. No, no troszeczkę król wyszedł groteskowo, komicznie. Te wąsy oraz oczy są dosyć duże do jego proporcji twarzy. Nieproporcjonalne, ale jakoś to się prezentuje. Szata ładna, przedstawia króla w, w bogatym stroju reprezentacyjnym. Tak najczęściej był on ukazywany na portretach. Jako zabezpieczenie jest również użyty szyszak husarski. No i tutaj widzimy działki liniowe. Tak to się prezentuje. Oczywiście jeszcze tutaj widzimy harp, ro, herb lodu, rodu Sobieskich, czyli tarcza. Przejdźmy do tyłu tego banknotu, bo tył prezentuje się również bardzo, bardzo ładnie i ciekawie, według mnie lepiej niż przód. Widzimy tutaj godło Polski za czasów Jana trzeciego Sobieskiego oraz jego posiadłość, którą wybudował w, we Warszawie, czyli Wilanów. Przepiękny, bardzo bogato zdobiony, barokowy pałac znajdujący się na południu Warszawy. Naprawdę piękny, piękny, piękny wizerunek właśnie przedstawiający architekturę pałacową. No i myślę, że banknot prezentuje się dosyć ciekawie. Przypadł mi on do gustu. No, ciekawe. Nigdy nie myślałem, że wejdzie do obiegu banknot o nominale takim dużym. Ale jak wiadomo, nie jest to też aż tak ogromny nominał, ponieważ największy nominał używany w obiegu w Europie to jest tysiąc franków. Nie wiem, czy on jest tak, no wiecie, te pięćset złotych też nie jest używane na okrągło. Rzadko się zdarza, żeby ktokolwiek je używał. Wyobrażacie sobie rano iść po bułki do sklepu z takim banknotem? Nieciekawie by się to chyba dla Was i dla pani kasjerki skończyło. Ale skończ, przejdźmy do głównego mojego wątku, który zacząłem, czyli tysiąc franków szwajcarskich, czyli równowartość około dzisiejszego kursu franka czterech tysięcy złotych, czyli prawie osiem takich, osiem takich banknotów. Seria A A, nie wiem, czy to coś daje, ale myślę, że chyba nic. Dobrze, to ja się już z Wami teraz pożegnam i zaproszę do kolejnych odcinków, które już niebawem. Cześć! Albo jeszcze wiecie co, pokażę Wam yy, znak wodny. Tak się prezentuje znak wodny. Widzimy Jan trzeci Sobieski. Tak to się prezentuje. Banknot nie jest podrobiony. No i myślę, że jest ok. Dobrze, to ja się teraz już z Wami na pewno pożegnam i zaproszę do kolejnych odcinków, które już niebawem. Cześć!